Cześć! Witam Was w Otwartej Pracowni. Nazywam się Magdalena Ludynia i zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam prostą biżuterię inspirowaną biżuterią z czasów Imperium Rzymskiego. W celu znalezienia inspiracji najczęściej przeszukujemy internet. Pamiętajmy jednak o tym, aby korzystać z domeny publicznej, czyli zbioru prac, do których wygasły już prawa majątkowe i z których możemy dowolnie korzystać w naszej twórczości. Jako inspirację do dzisiejszego filmiku wybrałam egipski naszyjnik z okresu romańskiego. Naszyjnik ten znajduje się w kolekcji Williama Randolpha Hearsta w muzeum w Los Angeles. Muzeum to udostępnia około dwudziestu tysięcy prac do domeny publicznej w celu wsparcia misji, która polega na zapewnieniu społeczeństwu edukacji, informacji i komunikacji. Do wykonania dzisiejszej biżuterii potrzebne nam będą szczypce bociany okrągłe, szczypce bociany płaskie, szczypce tnące, szpilki, czyli takie pręciki metalowe zakończone pętelką, gwoździe, również pręciki, ale zakończone taką płaską główką. Jak to pokazać, żeby było widać? O. Bigle, karabinczyk do zapięcia. No, jak cię obrócić? O, tak. Łańcuszek. Ja wybrałam taki o troszkę większych oczkach. I koraliki. Czarne kostki akrylowe i pomarańczowe fasetowane. Takie oponki. Wszystkie te elementy możemy dostać w sklepach stacjonarnych, które zajmują się sprzedażą półfabrykatów do biżuterii, bądź możemy też spróbować w sklepach internetowych. Czasami może się zdarzyć, że osiedlowe pasmanterie też posiadają takie elementy. W pierwszej kolejności przygotujemy koraliki, które będziemy potem mocować do łańcuszka. W tym celu bierzemy sobie jeden koralik czarny, szpilkę i teraz tak. Szpilkę musimy przełożyć przez koralik Przyciąć odpowiednią długość, tak żeby można było zrobić z tego, co zostało przy koraliku, drugą pętelkę. Do tego używamy y, szczypiec bocianów okrągłych. Mam nadzieję, że coś będzie widać tutaj. Chwytamy sobie między końcówki szczypiec drucik, owijamy dookoła, drucik na szczypcach, tworzymy pętelkę, doginamy i gotowe. Bierzemy sobie następny koralik, następną szpilkę i robimy dokładnie to samo. Przekładamy szpilkę przez koralik, docinamy sobie szpilkę. Musimy uważać, odcinając kawałki metalu, ponieważ lubią odskakiwać i mogą zrobić krzywdę. Bierzemy sobie okrągłe bociany, tworzymy pętelkę i gotowe. Koraliki gotowe, to teraz przygotujemy łańcuszek. Musimy go podzielić na kilka mniejszych części. Wybieramy sobie dowolną ilość oczek, jaka ma się znajdować pomiędzy jednym a drugim koralikiem naszego naszyjnika. Ja wybieram dwadzieścia. Jak już sobie znalazłam dwudzieste ogniwko, chwytam szczypcami z jednej strony, drugimi szczypcami z drugiej. Z reguły ogniwka w łańcuszkach są niespawane, także da się je otworzyć.
I tak oto mamy krótszy kawałek. I teraz w zależności od tego, jaki długi chcemy nasz naszyjnik, tyle musimy sobie takich kawałków łańcuszka zrobić. Pokażę Wam teraz, jak połączyć koraliki z łańcuszkiem. Bierzemy sobie nasz kawałeczek łańcuszka, chwytamy szczypcami, otwieramy sobie ogniwko i koralik tą pętelką, o, tu ją widać, zaczepiamy o ogniwko łańcuszka i to ogniwko teraz zamykamy. I mamy już koralik na łańcuszku. Teraz możemy też zrobić inaczej. Możemy na przykład otwierać sobie nasze pętelki, które były robione na szpilce albo na gwoździu. Zakładamy łańcuszek i domykamy sobie szpilkę. I tak robimy ze wszystkimi naszymi koralikami. Otwieramy sobie szpilkę, zakładamy ogniwko łańcuszka, zamykamy szpilkę i jeszcze raz otwieramy szpilkę, zakładamy łańcuszek. Mój naszyjnik jest gotowy. Ponieważ ja lubię długie naszyjniki, to na koniec dodałam jeszcze długi kawałek łańcuszka, a zamiast medalionu, który jest oryginalnie w naszyjniku, zrobiłam sobie zawieszkę z koralików i z takiego kwiatka. Do naszego naszyjnika dorobimy jeszcze kolczyki. W tym celu bierzemy dwa czarne koraliki, dwa gwoździe, dwa koraliki tutaj pomarańczowe oraz dwie szpilki. Przekładamy gwoździe przez koralik, docinamy. Docinamy po to, żeby zrobić pętelkę.
Robimy pętelkę. To samo robimy z drugim czarnym koralikiem. Docinamy. Robimy pętelkę. Teraz bierzemy szpilki i przekładamy przez pomarańczowe koraliki. Docinamy. Robimy pętelkę. I to samo z ostatnim. Teraz otwieramy pętelkę w czarnym koraliku. Zahaczamy nasz pomarańczowy koralik. Zamykamy pętelkę. To samo robimy z drugim. Teraz bigle. Na końcu też jest pętelka. O, widać. Otwieramy ją. Zahaczamy nasze koraliki. I kolczyk gotowy. Teraz drugi. Do pełnego kompletu brakuje nam jeszcze bransoletki. Potrzebne będą koraliki pomarańczowe, karabinczyk oraz szpilki. Zasada jest ta sama. Przekładamy sobie szpilkę przez koralik, docinamy, robimy pętelkę I w sumie to tyle. Tą samą czynność powtarzamy ze wszystkimi koralikami, które będą na bransoletce. Kiedy mamy przygotowane wszystkie koraliki, możemy zacząć je łączyć. Otwieramy sobie pętelkę przy jednym koraliku, przekładamy pętelkę drugiego, zamykamy i tak robimy ze wszystkimi koralikami. Kiedy połączymy już wszystkie koraliki, zostaje nam tylko zapięcie. Karabinczyk przyczepimy do ostatniego koralika. W tym celu naszą pętelkę otwieramy, zaczepiamy karabinczyk, pętelkę domykamy i gotowe. Tym oto sposobem wykonaliśmy dzisiaj naszyjnik, bransoletkę oraz kolczyki inspirowane naszyjnikiem z czasów Imperium Rzymskiego. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie, by przy szukaniu inspiracji do Waszych prac posiłkować się domeną publiczną. Dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam Was do oglądania innych naszych filmików w ramach Otwartej Pracowni.